Cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym w nowej karczemnej bójce.
Co tydzień mamy nowe, szalone reguły.
Szalone reguły. Losowisko, brzmi ciekawie. Spotkanie na rozdrożu w burzy many. Wybierz klasę, otrzymasz losowe karty, co które koszt kart jest ustalony losowo. Weźmy, zagrajmy sobie łowcą i zobaczymy, co z tego nam wyniknie. Koszt kart jest ustawiony losowo, czyli co mogę dostać? Nie wiem, na przykład... No nic, żadna karta mi nie przychodzi do głowy. Exodię, <laughs> to nie ta gra. Co ja mogę dostać? Leper Gnoma za 10 many?
Rexar kontra Anduin.
Tak? <laughs> O to tu chodzi?
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Niech rozpoczną się łowy.
Czekajcie, za każdym razem, gdy inny stronnik otrzyma obrażenia, zniszcz go. 7 many. To jest kiepska karta. Czemu to jest legendarka? Nie wiem. Wymieńmy wszystko. Nie podoba to mi się. Nie no, jakby miały normalną manę, to o co tu może chodzić? Nie rozumiem. A nie, rzeczywiście zmieniła im się wartość many. Wow. Czyli co, za turę znowu się zmieni? Czy tak już zostanie? A to jest ciekawe. Powiem szczerze, to jest ciekawe.
Na północną granicę!
O cholera. <laughs> I ma taki brak balansu, że głowa mała. O. <laughs> No. A tam lipa. No dobra. I co teraz? Wyrzuci znowu jakąś legendarkę za 2 many? <laughs> Super! Za 0 many! Ja pierdolę. Dlaczego RNG jest tak przeciwko mnie? Uwielbiam to. Jak zawsze.
Hej! Widzę stąd mój dom!
Jak wy to oglądacie, to ja już jestem prawdopodobnie na PGA. Znaczy nie, no jestem na PGA, więc z czytaniem komentarzy będę opóźniony, ale to nie zmienia faktu, że z miłą chęcią chcę, żebyście jak najwięcej ich napisali, żebyście dali łapkę w górę. Twoja moc specjalna może być stosowana wobec stronników. Super. To mogłem najpierw to wrzucić właściwie.
Nie zadzieraj, bo ryję.
Miałoby to większy sens, bo chociaż ten by dostał dodatkowy damage. <laughs> Zjebałem. Ojeny, ale mi to RNG nie podchodzi, ale mi nie podchodzi. No przyjacielu. Brzmi strasznie.
Ile paluchów widzisz?
Aha, już wiem czemu to. Świetnie. <laughs> Kurwa, świetnie. No lecz, lecz. Tego. Tak, oczywiście. Jakie OP gówno.
Szybko dokonać wyboru.
<laughs> Nie.
Dobra walka.
Nie.
Muszę wystąpić.
Nie. Z całym szacunkiem, ale kurwa no nie. No po prostu kurwa no nie. To była przesada, zdecydowanie to była przesada w tym meczu. RNG przeciwko mnie. Level expert. Gościu wyjął kartę wartą 12 many za 0. To chyba jest coś nie tak. W drugiej turze.
Rektor kontra Uter! Będę walczyć z honorem. Niech rozpoczną się łowy.
Co to za karty są? O Jezu. No, powiedzmy, że trochę lepiej. No, jestem ciekaw, co mi podejdzie. I co on rzuci w pierwszej turze. Jaka legendarka to będzie.
Dobrze cię widzieć. Witaj, podróżniku.
YOLO. <laughs> Podoba mi się to. Podoba mi się to zdecydowanie. Dobra, dobra.
Czekam na rozkazy.
No okej.
Tak bym powiedział, że...
Pozdrowienia z zagrobu.
No, o. Jebłem, jebłem. <laughs> No i pytanie, czy... Aha, bo podwajam. No to znowu podwoję. A to tak...
Przesyłka specjalna!
No. Spoko. Okej. Spoko, ziomek. Spoko.
Bez obaw, słonka! Kawaleria przybyła!
No i tego mi zajebie. No skuban. Pytanie, czy ja mam teraz już po życiu jechać, czy jeszcze się zaczaić? Oj, ten mało spadł. O, to jest dobra pułapka. Ten zawsze jest okej. I po życiu. Jak chcą go atakować, to niech go atakują. <laughs> Jest nieźle.
Stratholme zostanie oczyszczony!
Ech. Nie. Nie, jak możesz.
Dobre zagranie.
Czemu on się nie stakuje bardziej?
Muszę się śpieszyć. Przykro mi.
Jezu, co to było? Wyobraźcie sobie, jakby miał pecha, jakby mu zabrakło tego jednego, żeby zadał mi o jeden mniej damage'a w tego stwora i byłby koniec z gościem. Szczerze?
Gotowe.
Ja czuję tu predyspozycję do Face Huntera. Ile to ataku nadczepało tam? To 384. Co? W życiu nie widziałem tyle ataku na karcie. Nawet Priest zwiększający, podwajający milion razy życie i zwiększający atak do wartości życia nie był w stanie wyciągnąć tego, co było tam.
Nie na mojej warcie.
Czekam na rozkazy.
No, trochę mnie w chuja zrobił. Tym leczeniem. Nie wiem czemu tak, no ale okej. No jestem teraz w dupie. Nie podoba mi się to. Jeszcze jebnie i ma 3 stwory na stole. O, no cześć.
Gotowe.
A nie!
Dobre zagranie.
To jest zajebiste w tej sytuacji, bo tak, mam taunta i mam tego. I teraz ten otrzymuje obrażenia, ginie. Aha, mój też, tak? No to jednak chujowo. <laughs> A siebie też zabija? Nie, źle przeczytał. <laughs>
Przykro mi.
Czekam na rozkazy.
No i co masz na ręce? Nic. O Jezu. Kto wrzucił murloki do deku Huntera? Halo. Ojeny. O, i bum. Nie zaatakowałeś. <laughs> Aha. No nie, no i RNG. Czemu mnie to spotyka? A wystarczyło, żeby ten jeden pocisk zadał mi o jeden mniej damage. W stwora, tylko więcej w twarz. Jasne, jeszcze dobierz sobie 8000 kart. Jasne, oczywiście. Aha.
Czekam na rozkazy.
Super. Aha. Już się mogę poddać? Wow. Teoretycznie powinienem jeszcze przeżyć.
Teoretycznie.
Sprowadzam życie.
O! Spoko. A czemu nie we mnie?
Jestem mistrzem tańca! Nie na mojej warcie.
Dobre zagranie.
Czekam na rozkazy.
Jeszcze gram. Co ty chcesz? Mam pieska, który cię rozwali. Jak cholera.
Schowaj się za mnie.
Gotowe.
RNG! Why? Dlaczego w tą grę wygrywa ten, który ma więcej szczęścia? Dobra, zmieniamy talię. Mag. <laughs> Pech, czysty pech. Taka sytuacja.
Jaina!
Cześć kolego.
Kontra! Rexar!
No zobaczymy, co tam potrafisz.
Niech rozpoczną się łowy.
O Jezu, co to w ogóle za karta jest?
Prosisz się o lanie.
Gdy bierzesz tę kartę, zadaj 2 obrażeń wszystkim postaciom. Fajna. A chuj, niech zostanie. Ten też. A ten nie. Niech zostaną mi same drogie karty. To się opłaca. No, nie pykło. Ale zaraz będzie rotacja. I może będzie taniej. Ale jest taniej.
Mamy wiele tajemnic.
No nie, mi skliknęło mi się, Jezu.
Gotowe.
Jeszcze bez sensu straciłem tą kartę. O co tu chodzi? A tamte ja pierdolę. Pech. O! Face Hunter się odezwał. Nie, myślałem. <laughs> O, trzymany.
Poszukajmy zaginionej partii.
Szukaj żywych lub martwych.
Gotowe.
Harrison Jones. Czemu on ma mój sekret, kurde? A ja dostałem gówniane to. Gdzie jest sprawiedliwość na tym świecie? Oczywiście. 8000.
Nice. Bardzo nice. Okej.
Stawaj!
Gotowe.
W następnej turze przydałoby się to rzucić, chyba że mu cena skoczy w cholerę. Okej.
Zabiorę cię ze sobą!
Lubię najazd.
Ale to jest fajna karta, nie wiem, podoba mi się, szczególnie pod Priesta fajnie pasuje. Dobra. Jest nice. Mogłem to rzucić, zanim zaatakowałem, no ale nie jest najgorzej.
Stawaj!
Gotowe.
Tak myślałem, ale jest ok, bo ten zaraz... Ten sobie zwiększy to. I będzie tak dużo go zwiększał, aż to będzie tu stało. Spoko, kolego. Nawet się nie pykło z maną, widzę. Ja bym zrobił tak, tak.
Szukam żywych lub martwych.
Wow. I tak się oboje zbufują, więc jest zajebiście. <laughs> No wreszcie coś po mojej stronie. <laughs> Taki chuj. Taki chuj.
Capisz jak trędowaty gnoj.
Super historia. O, Face Hunter się nim odezwał.
Stawaj!
Dobra.
Wszystko zmierza ku lepszemu. Wygląda na to, że ugramy. Nie wiem, coś mi ping skoczył, dlatego tak przycina te ruchy czasami.
Mój to czas, mój to świat, gonię słońce.
Chwała Sindore!
Wyrzuci wszystko, strzeli w tego i dopiero... Nie? Nie wyrzuci. To zjebałeś.
Dobra walka.
<laughs> Dobre zagranie, no. Co zrobisz? A szczerze, ten brak balansu tutaj jest szczerze w stanie sprowokować do szybkiego wyjścia z gry, bo <laughs> czasami to jest po prostu takie nieprzyjemne uczucie. Co my tu mamy? Gówno. Nic ciekawego nie mamy. Nie wiem, czy nawet wszystkiego nie palę. Szkoda, ostatnio z tych pakietów mam strasznego pecha. Nie miałem racji. Nie miałem dwóch tych kart, miałem tylko jedną. Tych też miałem tylko jedną, chociaż pewnie nigdy tego nie użyję. Tych też miałem, tych w ogóle nie miałem z kolei. Bum, bum. No i to chyba byłoby na tyle, tak? Tych też miałem jedną. Co tu jeszcze jest takiego? O! A, no ta super karta. Więc to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z kolejnej karczemnej bójki. Na razie. Cześć. Akurat zmieściliśmy się w 20 minutach. Łapka w górę.